Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. Ja jestem Masza, a dzisiaj do Was przychodzę z mukbangiem i drwalami. Także ja niedawno... Od kiedy są drwale? Od listopada jakoś?
Od dwudziestego szóstego chyba? Z tydzień?
Tak, od niedawna są drwale i jak zawsze wszyscy są obsessed na punkcie drwali, także będziemy wpadać drwale. A dzisiaj wam powiem, jak to się... Bo ja ogólnie się flexowałam w ten weekend, że ja pojadę do Paryża i w ogóle już miałam jechać, wyjeżdżać już, a nie pojechałam i zaraz wam powiem czemu. I co? Aha, i wam opowiem o moim lekko patologicznym dzieciństwie w Rosji. Jakieś takie śmieszne historie, dzisiaj będzie pozytywny vibe. A w ogóle a propos drwali, to mi się wydaje, że ostatnio jest jakiś taki mniejszy hype na drwale. W sensie kiedyś to było takie, że wszyscy mieli ciśnienie, żeby pójść na drwala, a teraz jest takie mm, whatever, co nie?
Znaczy ja byłem pierwszego dnia, nie ukrywając, ale...
A, no to can't relate. No to już Karol ocenił, że dobry. Dobra, e, zapraszam Was na moje social media, czyli Instagram, e, Twitter i TikTok. Ja, przechodzimy do taste testu. Dawajcie, nie będziemy zamulać. Więc tak, ja wzięłam wszystkie. Tutaj są wszystkie drwale. Tutaj jest tak, ten jest z żurawiną, zwykły, z żurawiną, to jest, to jest zwykły drwal. Tutaj jest z kurczakiem, a tutaj jest podwójny i jestem bardzo zniesmaczona i zła, że nie ma ostrego drwala. What the fuck? Dlaczego? Przecież to był chyba najlepszy drwal. Żałosne. Żałosne. To może najpierw z żurawiną. First bite. A, i mam nadzieję, że <coughs> o Jezus. Też coś jecie, a najlepiej drwale, więc wam rzucę zapowiedź, żebyście, e, żebyście już e, sobie kupili drwale na ten mukbang i żarli razem ze mną with me, a jeśli nie, to proszę włączyć filmik i iść po coś do jedzenia i dopiero później włączyć. Dobra. First bite. Jak dla mnie osiem na dziesięć, ja lubię drwale, ale bez przesady. W sensie nie są dla mnie takie, że o Jezu, skreczowali pizdy, że takie zajebiste, ale są dobre. I w ogóle dla mnie to jest fenomen, że to smakuje zawsze tak samo. Jak to jest możliwe? Którego chcesz?
To jest z kurczakiem?
Tak.
To może być ten, bo tego nie jadłem jeszcze.
Trzeba się dzielić, kochani, idą święta. Dobra, więc zacznę od tego, jak ym, nie pojechałam do Paryża, więc słuchajcie, ja po prostu zrobiłam z tego wiele... Mi było wstyd i ja o tym do tej pory nie powiedziałam jeszcze na Instagramie. Się naprawdę się zbierałam cały weekend i teraz ten tydzień się zbierałam, żeby o tym powiedzieć i nie mogę się zebrać, po prostu, bo mi jest tak wstyd. A więc miałam jechać do... A, miałam jechać do Paryża, bo sobie kupiłam bilety, jak się troszeczkę napiłam wina, i przez to, że ja nie piję dużo, naprawdę ja wypiłam jakieś... To nawet chyba było wtedy, kiedy nagrywałam mukbang i wtedy co piłam to wino i po mukbangu, to chyba tak, ja byłam taka, już naprawdę pod koniec byłam taka huhu. Eee, kupiłam bilety i byłam przekonana, że to jest na ten weekend teraz co był, że na jeden dzień do Paryża, bo stwierdziłam, że YOLO i muszę sobie jakoś poprawić humor i tak dalej. I jak już wytrzeźwiałam, to stwierdziłam, tak nie wiedziałam w sumie, czy chcę jechać. Dobra, teraz tutaj jest tego drwala z kurczakiem, bo ja też tego nie jadłam nigdy.
Jest dobry, w sensie myślałam, że będzie gorszy, ale jest o wiele e, dobry i taki mam wrażenie, że lżejszy. I jakby dosłownie dzień przed wylotem zaczęłam się zastanawiać, kurwa, mam jechać czy nie, mam jechać czy nie, bo takie miałam, że w sumie mi się nie chce, jeszcze tego dnia w ogóle miałam dzień brudaska, bo mi dzień przed wylotem, bo mi odłączyli wodę w pizdu. Odłączyli mi wodę w całym bloku, w sensie nie mi, płacę rachunki, ale w całym, pękła rura gdzieś tutaj na dole i było przejebane. Ja próbowałam, e, próbowałam już e, naprawdę wszystkiego, nawet zadzwoniłam do tej, e, do tej spółdzielni i tak dalej, żeby się dowiedzieć, jak, e, jak z tą wodą i w końcu powiedzieli mi w ogóle, że nastraszyli mnie i powiedzieli, że dopiero jakby włączą, kiedy ja już miałam być w Paryżu, więc bym jechała brudna do Paryża, ale życie włączyli wcześniej. Wiecie, miałam jechać sama i w ogóle na jedną noc w jakieś niebezpieczne sytuacje się ten wpakować, żeby mieć e, po prostu tematy na mukbang. Mm, już postanowiłam, że jadę. Postanowiłam, że jadę i ogłosiłam wszystkim na Insta story, w ogóle dałam ankietę, czy jechać, czy nie, bla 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 bla, już się nastawiłam, zaczęłam tam pranie robić w nocy i suszyłam je po prostu z wentylatorem, żeby ten pod, wentylator był podłączony i po prostu nakierowany na pranie. I wysłałam ten e, bilet mojej koleżance, bo chciałam się zapytać jej, czy y, wyślą mi karty pokładowe. Bo tam było napisane, że do dwudziestu czterech godzin, a... A co? Aha, bo tam było napisane, że do dwudziestu czterech godzin wyślą, jeśli wypełnię, a ja to wypełniłam na pewno no, tam wieczorem w chuj i to wysłałam, bo ona tam pracowała kiedyś jako stewardessa i powiedziała, że na luzie coś tam, coś tam. I słuchajcie, już zapłaciłam za hotel tysiąc dwieście złotych, jakąś taką, powiedziałam, jakiś taki zajebisty hotel, ale z, ofer- z ofertą bezzwrotną. Z ofertą bezzwrotną, no bo było o wiele taniej przez to. I już szykowałam się chyba spać, tak na chwilę tak naprawdę, bo miałam rano wylot, z samego rana. Szykowałam się spać i nagle dzwoni do mnie telefon, ta koleżanka, której wysłałam bilet, i ona mówi, stara, jakby, znaczy dzwoniła i odebrała mi, napisała mi, że jak stara, ty masz te bilety na styczeń, a ja mówię, przestańcie! I ja mówię, stara, jest niemożliwe, co ty gadasz, co ty gadasz? I sprawdzam, i ja kurwa patrzę i rzeczywiście styczeń pierdolony. Pierdolony styczeń. I ja mówię, oh no, oh no, I'm so stupid ass bitch. Nie wiem, jak to się stało, że ja tego nie zauważyłam, w ogóle nikt tego nie zauważył. I gdyby nie ona, to słuchajcie, ja bym tam pojechała na to lotnisko i ja bym się kurwa kłóciła, dosłownie, ze... jestem pewna, że bym się na tych bramkach ze wszystkimi pokłóciła, że
Jak oni śmieją mnie wpuścić?
ja po prostu, ja mam bilet, po prostu na pewno bym się darła na całe lotnisko. I jeszcze bym wydała, wiecie, dwie stówy w tą i w tamtą na taksówkę, żeby dojechać. Także uratowała mi życie, żeby nie, <clears throat> żeby nie ten, żeby nie stracić dodatkowych, dodatkowego hajsu, ale próbowałam dogadać się z hotelem i oni tam mieli recepcję dwadzieścia cztery godziny na dobę, co nie? No musiałam to odwołać nagle. I zaczęłam im pisać, że o Boże, moje dziecko się rozchorowało, jednak nie mogę przyjechać, coś tam, coś tam. Opiekunka do mojego dziecka nie ma czasu, blablabla. I dziad powiedział, ja <laughs> wydzwoniłam tam o trzeciej w nocy i dzwoniłam chyba piętnaście razy i odebrał stary dziad właśnie. I z takim, <laughs> był już tak słychać było, że jest wkurwiony, ale powiedział, że nie ma problemu, że mi to anulują, co nie?
Ten hajs zwrócą i anulują rezerwację i tak dalej, i tak dalej. I nagle mi się skończyło, bo mi w końcu nie anulował. Nie spałam do piątej, bo sprawdzałam cały czas, czy mi anulowali, bo wysłałam to zapytanie na bookingu i chuja, i później ode mnie nie, odbi- nie odbierali. A później jak następnego dnia ode, ode mnie odebrał ktoś tam, inny, to mi powiedzieli, że nie ma takiej możliwości. Także zajebiście, mam po prostu nauczkę, żeby nie kupować więcej najebana biletów. Dobra, teraz spróbujemy drwala zwykłego w sumie. First bite. Mm. E, dobra, więc tak. <clears throat> Chciałabym wam powiedzieć o moim... Um, Tadziu, o moim lekko patologicznym dzieciństwie w Rosji. Było ono ciekawe na pewno. Na pewno było ciekawe. A stwierdziłam, że o tym opowiem, bo teraz jak mam tą walkę i tak dalej, to dużo ludzi się pyta, skąd jestem i w ogóle e, jakby znowu, bo mnie nie znają czy coś i czy jestem z Ukrainy, czy z Rosji i tak dalej. Więc ja jestem, pochodzę z Rosji, jakby ktoś nie wiedział. Mieszkałam tam do siódmego roku życia, aż mnie zabrała mama stamtąd i, i co? I pojechałyśmy do Polski, bo poznała w Londynie Polaka. I zostawiłam z babcią, dobra, ale wracając, no właśnie powiem wam, że ja się nie dziwię, czemu jestem jaka jestem. Bo moja mama, God bless her, była ogólnie bardzo młodą matką i ona strasznie mnie chciała, w sensie inaczej. Byłam teoretycznie wpadką, znaczy nie w sumie wpadką, bo e, to było tak nie, że planowali i czekali, tylko bardziej no, że jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to nie będzie. No i moja mama miała dwadzieścia lat, jak mnie urodziła, co jakby ja sobie wyobrażam, jakbym teraz miała mieć bachora, to jestem like I'm just a baby. No i miałam mnie bardzo młodo. She was the party girl trochę. I na przykład jak miałam, pamiętam, że jak byłam mała, to mam wspomnienia takie, że moja mama mnie zabierała do pubów, do znajomych. Do klubów nie, tylko do pubów. I pamiętam, że na przykład jak miałam, nie wiem, z trzy lata, to moim ulubionym zajęciem właśnie było to wymuszanie na niej, że, żeby mogła tak palce, całą łapę tak wsadzałam do jej piwa i tak wyciągałam i oblizywałam i mówiłam, mmm, ale dobre piwo. Także ja pamiętam, no, ja do tej pory mam flashbacki po prostu z imprezek, posiadówek w domu u kogoś i tak dalej. So fun, bo zawsze byłam center of attention, po prostu Boże, jakie słodkie dziecko. Za to mój na przykład ojciec nie był za bardzo odpowiedzialny i jak moi tam rodzice się już rozstali, to i mieszkałam wtedy z babcią, mamy bodajże nie było chyba wtedy w Rosji. Mój stary mnie zabrał, już chyba to opowiadam na jakimś mukbangu, mój stary mnie zabrał do, do jakby parku swojego znajomego, bo on miał jakby taką wielką posiadłość jego znajomy i tam były też inne bachory i tak dalej. I ja po prostu byłam outsider, emo, trzyletnie czy tam czteroletnie. Polazłam na, na jakąś fontannę, a w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale w Polsce czegoś takiego nie ma, ale w Rosji są strasznie, jest strasznie dużo Sorry. Jest strasznie dużo fontan, które są głębokie. Ja nie wiem, dlaczego tutaj w Polsce nie są głębokie, może w sumie właśnie po to. No i ja poszłam, na przykład <laughs> odeszłam i wpadłam do tej fontanny, nie pamiętam jak, i się prawie utopiłam. I jak przy, i mój stary mnie przywiózł w zmienionych ubraniach do babci z powrotem, to pamiętam, że to taki opierdol, taki opierdol.
No, ale <clears throat> e, chciałabym opowiedzieć na przykład o tym, jak podróżowałam i z mamą, i z babcią e, koleją transsyberyjską, bo wiem, że to ludzi bardzo interesuje. A ja miałam wtedy takie, że że to jest normalne, jakby to jest jeździć tydzień pociągiem, no jakby daily basic, że takie no po prostu no podróż. I słuchajcie, ja uwielbiałam jeździć e, tą koleją transsyberyjską. Głównie jeździłam właśnie tą koleją transsyberyjską do Iżewska, bo tam były siostry mojej babci, stamtąd pochodziła moja babcia. No i wtedy powiem, że jechałyśmy tam no z tydzień, normalnie. I nocowałyśmy, spałyśmy w pociągu normalnie w takich jakby, to się nazywało coupé, w przedziale, w przedziale takim. Było też, pamiętam, że ludzie mieli po sześć osób na przykład takie przedziały, ale my zawsze z babcią brałyśmy takie po trzy osoby, one były tam trochę droższe i babcia kupowała zawsze em, wszystkie te trzy miejsca, żeby tam żaden dziad nam się nie wpierdolił ani nic, po prostu, no bo wyobraźcie sobie w takiej małej przestrzeni funkcjonować z kimś przez tydzień. Masakra. Albo na przykład jakiś dziad, wiecie, właśnie raz jechałyśmy z jakimś takim chrapiącym starym dziadem, no masakra. Ja uwielbiałam to na przykład na każdej stacji takiej dłuższej, gdzie się zatrzymywał pociąg, a potraf, po, tak mogło być nawet, nie wiem, z dwie takie w ciągu dnia, gdzie na dwie godziny się zatrzymywało albo i więcej. Zazwyczaj to były jakieś wioski i przychodziły babuszki, wchodziły wtedy do pociągu i normalnie sprzedawały w takich folikach aluminiowych jakieś ziemniaki takie młode, bardzo dobre, jakieś takie przetwory własnej roboty, jakiegoś kurczaka, boże, to było naprawdę so fun, so fun. Ja byłam takim bachorem, ja się po prostu, ja byłam bezwstydnym bachorem, naprawdę. I ja na przykład chodziłam, ja ogólnie bardzo lubiłam jeść. Ja potrafiłam chodzić od ym, przedziału do przedziału <laughs> i się na przykład witać z ludźmi i mówiłam, hejka, macie coś do jedzenia? I później na przykład tak po godzinie wracałam, jak już obeszłam cały po prostu pociąg, po godzinie wracałam i moja babcia chciała mi coś dać do jedzenia, powiedziałam, nie, już się najadłam, bo ja po prostu <laughs> wszędzie już obchodziłam wszystkich i wszędzie się najadłam. W ogóle nie wiem, o co mi chodziło, ale ja zaczepiałam w ogóle tam wszystkich ludzi i tak to właśnie było. Ale zawsze mnie przerażało na przykład, e, przerażali, przerażały mnie kontrole na granicy, bo w Rosji są kontrole na granicy jakby miast, czy tam jakichś obwodów, co jest mega weird and creepy i tak dalej. I zaraz wam powiem, jak to, to naprawdę wygląda jak takie przeszukania w Polsce, na przykład jak mijacie granicę czy coś poza Polską, to jest nic. To jest nic. No czekaj, no, trochę frytek zjeść. O, nuggetsy, Boże, zapomniałam o nuggetsach. No i słuchajcie, przeszukania, <clears throat> jakby takie kontrole na tych granicach to wyglądały tak, teraz pewnie już tak nie wygląda, chociaż nie, nie wiadomo w sumie, ale wtedy jak byłam mała wyglądały tak, że Mnie jako dziecko nawet budzili. Ogólnie bagaże się chowało pod ostatnią pryczą i ja zazwyczaj spałam na ostatniej pryczy, bo czasem było tak, że nie chcieli mnie budzić, bo na przykład zazwyczaj kobiety to były, nie chciały mnie budzić i wtedy się litowały i na przykład moja babcia tam kitrała jakieś pieniądze czy coś, ale słuchajcie, ogólnie to budzili mnie. Ja pamiętam, jako mała po prostu widziałam twarz e, dziada, jak to się nazywa, nie wiem, granicznika czy coś, który trzymał mój paszport i tak na mnie patrzy. Ja, ja leżę po prostu sobie tak ledwo co, a on trzyma paszport, patrzy na mnie, na paszport, na mnie, na paszport. Przeszukiwali wszystko, po prostu wszystko, każde torby przeszukiwali, ubrania, trzeba było pokazać, się rozpakować i normalnie tak chamsko, wiecie, prze, przerzucali te rzeczy. Mm. I potrafił tak pociąg, nie wiem, północy stać na tej. Co mnie zawsze wkurwiało, bo to zazwyczaj było w nocy i zawsze mnie to wkurwiało, bo jak pociąg stawał, to ja nie mogłam spać, a wiecie, jak buja, tak... Kiedyś właśnie jechałyśmy chyba z babką raz, yy, z moją, z moją babcią i była jakaś babka, Niemka i słuchajcie, jej, yy, ona miała bodajże euro ze sobą, które nie były, euro, euro albo dolary chyba, może dolary, yy, które nie były, których nie zgłosiła po prostu, bo jakby zgłosiła, to by wzięli od tego procent jakiś i można było tylko do jakiejś określonej, yy, określonej kwoty. Wydaje mi się, że ona miała jakieś tysiąc dolarów, coś takiego, ale to w tysiącach, w gotówce. I czai się, że jej normalnie zajebali to? Skonfiskowali tyle. I później ją zabrali w ogóle z tego, z, z przedziału, chyba na jakąś przeszukanie takie, wiecie, intymne. Później w ogóle jak mieszkałam z babcią, to w sensie moja mama właśnie wyjechała do tego Londynu i tak dalej. Słuchajcie, ja mieszkałam w takim typowym blokowisku wielkim. W ogóle w Rosji są takie wielkie bloki, że ja pierdolę. Jakby w Polsce w ogóle takich nie ma. W ogóle w Europie takich nie widziałam. Tak naprawdę wielkie, ogromne blokowiska, które się ciągną przez, kurwa, nie wiem, czterysta metrów. I tylko przez jakąś chwilę mieszkałyśmy w tym, w tym blokowisku, tak naprawdę, bo tam moja babcia chyba sprzedawała to mieszkanie, I don't know. I pamiętam, że była, jakby ja jak wychodziłam tam na podwórko, to babcia bardzo się bała i tak dalej, bo tam było, tam normalnie wszyscy ćpali i tak dalej, siedzieli na tym podwórku, te bachory takie, wiecie, takie, no w sumie biedne dzieci zaniedbane i w ogóle takie, wiecie, biegające samopas. Ale no ja byłam do tego przyzwyczajona, dla mnie to było takie... Hmm. I poznałam kiedyś tam taką dziewczynę, znaczy dziewczynkę, ona była, nie wiem, ode mnie dwa lata starsza czy coś. I to była moja sąsiadka i ona była chyba, yy, znaczy nie chyba, ale była z takiej opór patologicznej rodziny. Ja ją zaprosiłam do domu, żeby się pobawić, no ona tam przylazła i tak dalej. I moja babcia też tam była. Wszystko było niby w porządku, aż do momentu jak nie wyszła i okazało się, że ona okradła mnie i moją babcię. I pamiętam, że wtedy moja babcia mm, chyba poszła do tej matki czy coś i próbowała jakby, nie wiem, może coś zrobić, żeby oddała pieniądze i nie oddała tych pieniędzy. Jej oczywiście udawała, że nie wie, o co chodzi i niemal co nie, poba- nie pobiła mojej babci, czy idzie do tej matka w sensie. Dobra, kolejna historia będzie o tym, jak prawie mój dziadek mi złamał kręgosłup. A więc ogólnie mój dziadek pije, ten w Rosji. Pił od kiedy ja byłam, pamiętam jak byłam mała i tak dalej, bo on jest marynarzem, był marynarzem, był kapitanem na statkach takich towarowych. A moja babcia była baletnicą i mnie zabierała do teatrów i tak dalej, że zajebiście, ale słuchajcie to.
Najbardziej chyba mi smakuje ten z żurawiną. No i słuchajcie, ja miałam taki układ z dziadkiem, jak byłam mała. Wychodziliśmy na spacer i w zamian za to, że on mi kupował jakieś chipsy albo kiryjeszki. Kiryjeszki to coś takiego jak um, sucharki takie małe, tylko że w takiej, wiecie, przyprawie od chipsów czy coś. I to było zajebiste, bo że uwielbiałam to. No ale babcia mi nie pozwala tego jeść, no bo wiecie, niezdrowe i tak dalej. No i mieliśmy taki układ, że wychodziliśmy na spacer, na plac zabaw czy coś i on, on mi kupował te kiryjeszki albo chipsy, a ja siedziałam cicho, że on na przykład <laughs> kupił sobie piwo czy coś e, przed babką. Mm. Mm. I słuchajcie, ten spacer jakoś tak trwał już długo, czyli to znaczy, że dziadek był już dobrze zrobiony, a ja już byłam obżarta chipsami. I wróciliśmy do domu. Stwierdziliśmy się z dziadkiem, że się pobawimy, po prostu zabawa będzie. I ja bardzo lubiłam, jak dziad brał na ten, na barana, co nie? On już miał helikopter i stwierdził, że mi też zrobi helikopter. I mnie wziął na ten, na barana i zaczął się kręcić. I moja babka, tylko ja słyszałam babkę krzyczy, nie, nie, spadnie. I słuchajcie, zaczął się tak kręcić, tak się zakręcił, a mój dziadek ma dwa metry w ogóle, bo ja po nim jestem mm, taka wysoka. A nie, nie dwa metry, ale pamiętam, że był wysoki. I ja już czuję, że dziad y, stracił równowagę w ogóle jakąkolwiek. I jak ze mną pierdolnął, to ja pamiętam, że to było jedno, naprawdę, ja to pamiętam jak gdzieś po prostu tak, wiecie, przejrzyście, że wtedy byłam tak, i tak się przestraszyłam, ja tak się przestraszyłam, bo dziadek na ten, na, znaczy on spadł na podłogę i sobie rozbił tam łeb i <laughs> była karetka później, a ja na szczęście spadłam na ten, na, na kanapę, co nie? To znowu jak babka była zła, to jest po prostu nie do pisania. I jeszcze wam opowiem, ale to jest akurat są jakby, mm, to jest jakby traumatyczna historia trochę z przedszkola. Mm, nawet palę. Słuchajcie, ja miałam w przedszkolu taką mm, babę, która mnie nienawidziła, po prostu mnie nienawidziła, nienawidziła. Pamiętam, nie pamiętam, ona miała chyba Kasia, Kasia na imię, taki blondyna w okularach, kurwa, jak ja jej nienawidziłam. Słuchajcie, ona na przykład potrafiła zrobić coś takiego, była do tego stopnia wredna, że ona robiła coś takiego, że na przykład się spóźniłam trochę do przedszkola z babcią, bo były jakieś zajęcia. I ona na przykład mówiła babci, wiecie, prosto w twarz, że no wszystko dobrze, le, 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 że to nic się nie stało, co nie? A jak tylko wychodziła, to ona się tak, no, no pojebana baba dorosła, to się znęcała, że mówiła, e, jak tylko moja babcia się odwróciła, następnym razem powiedz swojej babci, że jak się spóźnisz, to to cię wyjebiemy, coś takiego. Były dwie sytuacje jakby ze stołówki, słuchajcie. Ja bardzo nie lubię wątróbki. W sensie jak byłam mała, to nie nienawidziłam tak, że od samego zapachu chciało mi się wymiotować, nie wiem dlaczego. I normalnie jak czułam wątróbkę, to potrafiłam zwymiotować. I pamiętam, że właśnie była wątróbka na, na ten, na, na obiad. No i siedzieliśmy w tej stołówce jakby przy tych stolikach. No i ja siedziałam naprzeciwko tej wątróbki, tylko zatykałam nos i mówiłam, że tego nie zjem. A ta pizda mi specjalnie kazała siedzieć i powiedziała, że nie wstanę, póki nie zjem. I siedziałam tam już od godziny, no i ja patrzyłam, że wiecie, wszystkie dzieci już dawno zjadły, Się bawią czy coś, a ja siedzę jak debil przy tym stole i no nie wstanę, jak nie zjem. I siedziałam i stwierdziłam, że dobra, że w końcu zjem tą wątróbkę, no bo już chcę się, wiecie, też się bawić z nimi, dziećmi i tak dalej. I pamiętam, że wszyscy się tak na mnie dziwnie też patrzyli, że ja pierdolę, no nie może zjeść wątróbki, w sensie chyba chory, wredne też. Zaczęłam próbować jeść tą wątróbkę i słuchajcie, się zżygałam do talerza. Szkoda, że tam nie było tej innej jeszcze wychowawczyni, bo ona by mi nie kazała tego robić, ale ta baba, ja pamiętam po prostu jak dzisiaj kazała mi jeść moje wymiociny, czujecie to? Jakby child abuse, kurwa, w chuj. I naprawdę nie wiem, tam powiedziała, zlitowała się nade mną chyba jak już ten, jak już chyba siedziałam kolejną godzinę i przed tymi wymiocinami i tak dalej, ona mi powiedziała, że mam wygrzebać i tak zjeść, czujecie? Z wymiocin. Także zajebiście. Druga sytuacja była taka, że też wtedy miałam chyba, nie wiem, cztery lata, coś takiego. No i siedzieliśmy wszyscy na tej stołówce, co nie? I każdy dostał talerz zupy. Nie, to nie było tak, jeszcze nie dostaliśmy talerza zupy, tylko właśnie baba chodziła i rozdawała te talerze, co nie? I ja spadła mi chyba łyżka na dół. I akurat była przy naszym stoliku i mi e, spadła łyżka na dół. I po, podniosłam się pod tą, pod tą łyżkę i ta dziwka specjalnie mi postawiła tak talerz, że on tak stał jakby wystawał za, wystawał za blat. I kiedy, wiecie, podniosłam łeb, to nie dość, że zostało, uderzyłam z całej siły w ten yy, blat, to jeszcze zupa wylała mi się dosłownie na głowę. Ta baba jakby, kurwa nie wiem, wszyscy się w ogóle... Wyobraźcie sobie, że jesteście małym dzieckiem i nagle się wszyscy z was śmieją i złącznie z tą babą wredną i nawet wtedy nikt mi się nie pomógł umyć ani nic. W sensie, pamiętam, że pobiegłam do łazienki, próbowałam to jakoś zmyć i dopiero mi pomogła, w sensie ta baba w ogóle wyjebana powiedziała, że mam się umyć, się ogarnąć i ja tak dopiero później to wiedziałam jakby, hmm, chyba dalej, że to była jej wina, no bo to ona rozdawała te talerze i mogła postawić normalnie ten talerz. Przyszła mi pomóc jakaś tam pani sprzątaczka, co nie, czy tam kucharka, coś takiego. Serio, this was po prostu scary shit. Jak o tym myślę, to mi się płakać chce teraz nawet. Czy jakaś patologiczna historia śmieszna była? O Jezu, mieliśmy coś takiego jak spanie w przedszkolu, tylko że właśnie zauważyłam, że chyba w Polsce w przedszkolach nie ma czegoś takiego, ale normalnie w Rosji jest, jakby to wszyscy mają, że jest osobna sala, na której są normalne łóżka i się i tam, yy, wiecie, na leżakowanie takie, tylko że się spało dosłownie, nie wiem, z trzy godziny czy tam cztery i się musiało spać. I słuchajcie, ta pierdolnięta baba mnie yy, kładła zawsze z takim, wiecie, zawsze jest taki w przedszkolu albo w klasie jakiś taki chłopiec, który jest nie do końca i robi jakieś e, dziwne rzeczy. Taki nie rozrabiaka, tylko taki no... No niedojebany trochę. I ona i od niego zawsze śmierdziało i pamiętam, że ona kazała, zmuszała mnie, żebym ja z nim spała, bo to były łóżka, w ogóle to było fuj dziwne, ale te łóżka były podwójne. W sensie nie podwójne, tylko to były jakby osobne łóżka, ale one były, stały dwójkami obok siebie. Ona mi kazała zawsze, zawsze się, mm, ten, zawsze obok niego spać. I ja kurwa pamiętam to do dziś, że on mnie po prostu, znaczy teraz ja to wiem, że on mnie po prostu tykał, w sensie mnie molestował, czujecie to? Czujecie to? I kurwa straszne, pamiętam, że nienawidziłam obok niego spać i pamiętam, że zawsze po prostu mu gile tak leciały obrzydliwie. Ugh. No to się bardzo chcę przywitać, także...
Hej, Tadziu. Nie dostaniesz jedzenia. Nie dostaniesz. No, także ogólnie w Rosji jest ostro, ale e, mam wrażenie, że nie wiem, w Europie w ogóle by to nie przeszło, to by przecież od razu było takie, wiecie, big deal i tak dalej, ale moja matka mi na przykład opowiedziała, opowiadała, że normalnie tam w jej czasach to w Rosji też się normalnie nad dziećmi się znęcano i tak dalej, ale moja babcia w ogóle chodziła do szkoły baletowej i ona miała coś takiego, że mm, z internatem, co nie? Że tam mieszkała i tak dalej. I jak ona tam miała, nie wiem, dziesięć lat chyba, czy tam dwanaście, coś takiego, to i na przykład potrafili jej normalnie powiedzieć wprost w twarz, że mm, czy ta nauczycielka od baletu, przy wszystkich, że jest tłustą świnią i tak dalej. I jak moja mm, babcia coś tam wybiegła z sali, to wtedy coś tam zaczęła płakać, a to za nią poszła i powiedziała, że ma pić kefir, nic nie jeść i palić szlugi i pić kawę. Czyli no, żeby schudnąć. That shit is crazy, naprawdę Rosja jest stan umysłu. Dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że... Mam i tak to był positive vibes jak ostat... niż ostatnie mukbangi. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Chodź, się się przywitasz. O. E, mam nadzieję, że wam się podobało, że się najedliście, ja też się już najadłam, już I can't handle this. Także ja. Widzimy się w następnym filmie i po prostu besos. Bye!